PKP.
Pięknie, kochani, pięknie.
Tak, ja myślę, że warto zaapelować do wyborców, którzy pójdą na wybory.
Znaczy warto zaapelować do wszystkich przede wszystkim, żeby poszli do tych wyborów.
No tak, zgadza się.
To jest podstawowa rzecz.
Tak, i żeby, broń Boże, broń was, Panie Boże, obojętnie z jakiej partii jesteście, żebyście głosowali na te wygi, na te wyliniałe, cwane kocury, tłuste, które nie zrobią nic, bo nic do tej pory nie zrobili, bo jeżeli taki profesor lekutko sobie, ładnie powiedziałem, lekutko sobie
Pan to masz tę rękę do tych żarcików.
no, wie pan, opowiada, że jak dziennikarka zapytała go, co on zrobił dla Polski, co zrobił, w ogóle co zrobił w Parlamencie Europejskim, to powiedział, on tak, bardzo dużo, bardzo dużo, ale o właśnie, ta dziennikarka, to ja byłem ten, który dla Polski, ja byłem jednym z współautorów, żeby Unia uchwaliła
No, w Parlamencie Europejskim. Znaczy konkretnie. Rezolucję?
rezolucję, prawda, tą uchwałę na temat Ukrainy.
To bardzo dużo dla Polski zrobił.
Ja mówię, Jezus Maria, to profesor Uniwersytetu Krakowskiego nie rozumie Polska, Ukraina, co?
Kochani, tak, kochani, my apelujemy do was, żebyście przed wyborami, przed głosowaniem dokładnie obejrzeli listy kandydatów w swoim regionie i sprawdźcie, który z kandydatów został przywieziony do was w teczce, który nie ma nic wspólnego z waszym regionem.
To jest jego osiągnięcie, wie pan. Tam naprawdę znajdą się ludzie. Tak. Który chce się zahaczyć na kasę.
I na takich, kochani, nie głosujcie. Damy jeden przykład. Jest taki jeden eurodeputowany w tej chwili, kiedyś poseł naszego parlamentu, który co chwila startuje z innego regionu.
Rychu Czarnecki.
Rychu Czarnecki, on kiedyś startował do naszego parlamentu z Wrocławia, potem startował do Europarlamentu z Kujawsko-Pomorskiego, teraz będzie startował do Europarlamentu z Wielkopolski. Ludzie.
No, i słuchajcie,
No przecież to chore jest.
gońmy tych cwaniaków.
Macie na listach swoich kandydatów miejscowych.
Znacie ich.
Poczytajcie sobie na ich temat.
Na pewno się znajdzie ktoś, kto ma kiepełek, kto jest młodym człowiekiem, jest czystym, nieskażony tym cwaniactwem.
Jest niegłupi.
Dajmy mu szansę. Nawet jeżeli mu nie wyjdzie, to dajmy mu szansę, a nie żeby te stare, wyliniałe, tłuste kocury szły i mieliły ozorek.
Tak. Dajmy szansę nareszcie ludziom młodym.
Chcecie znowu widzieć tego Cymańskiego bez przerwy, który ględzi o swoich synkach.
Kurskiego.
Zresztą synka tam wstawia, który do Europarlamentu jako kandydata, który ma wyrok, ponieważ jechał po pijoku. Teraz tak...
Chcecie widzieć gościa, który jest na jednym z ostatnich miejsc, jeśli chodzi o uczestnictwo w posiedzeniach i w pracach Parlamentu Europejskiego, Kurskiego, który więcej siedzi w Polsce niż w Brukseli albo w Strasburgu?
No, albo... No dajcie spokój, dajcie im odpocząć. W ogóle takich...
Odpocząć? Pogońcie ich.
No tak, ale odpocząć od kasy.
Od kasy przede wszystkim. Oni to robią tylko dla kasy, ludzie.
Tak, my rzucamy hasło, kierujcie się tym hasłem przede wszystkim. Głosuj bez obciachu, spuść jedynkę do piachu. Gońcie tych...
Bo oni są wszyscy na pierwszych miejscach.
Starczy, byli po tyle lat, oni są już...
Starczy to może być uwiąd.
Oni mają uwiąd umysłowy, w związku z tym wystarczy ich, niech zejdą z obrazka, niech sobie robią interesiki, ale czas na młodych ludzi, z innym myśleniem.
Wystarczy. Aha, to dlatego, rozumiem. Przede wszystkim 30-, 40-latków znających języki, orientujących się w Unii Europejskiej, nowoczesnych, wykształconych, a nie politykierów.
Dajmy im szansę. Dajmy im szansę. Dajmy im szansę. Koniec z tymi senyszynami, z tymi różnymi staruchami, prawda? I nie chodzi mi o wiek, tylko chodzi o długość uczestnictwa w polityce.
Tak. A już jak pójdziecie i tak, a już jak pójdziecie i oddacie swój głos, do czego serdecznie namawiamy, bo nie pójście nie jest żadnym wyjściem.
Są wypaleni.
Idźcie, głosujcie, jak już pójdziecie, oddacie swój głos, to potem idźcie na piwo, bo piwo okej.
Po piwo? Okej.